Wiem, dziwnie, taki trochę inny filmik niż standardowo się na kanale pojawia, ale pomyślałem sobie, długo już się interesuję tym streamowaniem i nagrywaniem, tak więc czemu by nie spróbować nagrać jakiegoś poradnika do OBS-a, jako że to jest teraz główne narzędzie do streamowania i nagrywania, a może być trochę skomplikowane i trudne do ogarnięcia dla osób, które pierwszy raz w to wchodzą. To będzie poradnik dokładnie, jak ustawić nagrywanie pod OBS-a. Wrzucam oddzielny filmik też jakoś pewnie w tym samym momencie, jak ustawić OBS-a do streamowania. Tak więc jeżeli interesuje Cię streamowanie, to przejdź na ten drugi filmik, gdzie link zostawię w opisie. Jeżeli interesuje Cię nagrywanie, to znajdziesz to tu, a jeżeli interesuje Cię oba, to no ja używam OBS-a i do streamowania i nagrywania w tym samym momencie, więc moje ustawienia na pewno ze sobą współgrają w tej kwestii. Dobra, no to po prostu można przejść w settings. Nie wiem, czy mam tutaj też tłumaczyć, jak działa ustawianie source'y i wszystkich tych dodatkowych, jak na przykład grę wychwycić czy coś takiego. Myślę, że to jest do ogarnięcia dla każdego na swoją własną rękę. Tym bardziej, że niektóre gry się nie da wychwycić za pomocą Game Capture i trzeba używać Window Capture. Video Capture Device nie służy na przykład tylko do kamerki, ale też na przykład do Elgato, za pomocą którego streamuję z konsol, więc jest to troszeczkę skomplikowane. Jeszcze różne Streamlabsy i inne tego typu rzeczy. Trochę by to zajęło. To nie jest ta ciężka część. A ciężka część jest, kiedy przejdziemy w ustawienia. Tutaj nic nie ma ciekawego. Tu jest do streamingu, output i tutaj mamy do nagrywania. Nagrywanie, oczywiście output mode trzeba ustawić na advanced, bo simple nie daje wystarczająco dużo opcji. Type standard, path, do którego mają być nagrywania. Ja mam ustawiony format MP4, bo tak z metodą prób i błędów wyszło mi, że wygląda najlepiej. Encoder, no ja mam ustawiony na moją Nvidia, tak żeby nagrywało za pomocą GPU, w przeciwieństwie do na przykład X264, gdzie wtedy większe obciążenie idzie na CPU. Więc ja mam mocniejsze GPU, moje CPU ma już 13 lat, w zasadzie zastanawiam się nawet niedługo, żeby je wymienić. Tutaj Rescale Output sobie odznaczamy, nie chcemy, żeby to było zaznaczone, ponieważ reskalować będziemy w zupełnie innym miejscu, w innej tabelce w ustawieniach, tak więc to na pewno zostawiamy. Jeżeli tu sobie zaznaczymy i ustawimy tutaj na coś, to będzie dwa razy reskalowane i wtedy będzie to wyglądać o wiele gorzej. Tak więc to zostawić tutaj bez zmian. Na dole encoder, czyli to najważniejsze. Bitrate mam ustawiony na 8000. Myślę, że poniżej 6000 nie powinno się schodzić. Dużą różnicę między 6 a 8000 ten bitrate nie robi. Bitrate czym więcej akcji jest na ekranie, powiedzmy, tym ważne, żeby był ten bitrate podkręcony bardziej, ponieważ jeżeli na przykład mamy niski bitrate i ekran normalnie wygląda w menu ok, a zacznie się jakaś akcja, to potem mogą się te piksele wszystkie rozlać i nie będzie wiadomo, co się w ogóle dzieje na ekranie, więc to ustawić myślę na 8000 dla 1080 1080p jest ok, można trochę podbić, jak na przykład, nie wiem, chcemy 60 fps czy inne jakieś takie akcje ogrywać. Chociaż nawet dla 60 fps chyba 8000 jest ok. Przy streamingu znowu jest to trochę ważniejsze, żeby dopasować to do rozdzielczości. Przy nagrywaniu można po prostu dowalić to nawet z 1000, z 10 tysięcy. Czym większy bitrate przy nagrywaniu, tym większe obciążenie dla komputera, więc to po prostu można dopasować do swojego komputera. Jeżeli mielibyśmy zejść tu na, myślę, 6000, to chyba już dla pewności lepiej przeskalować to do 720p i zostawić na 6000, bo na 6000 dla 1080 to już mogą być problemy. Keyframe interval 2 automatycznie jest 0 chyba jest, nie, od razu jest chyba ustawione 2. Preset na max quality, bo oczywiście bardziej na quality nam zależy. Jeżeli mielibyśmy ustawić na max performance, to już lepiej po prostu zrzucić trochę z bitrate'u. Profil high, żeby była jak najlepsza jakość. Tutaj ja mam zaznaczone Psycho Visual Tuning. Visual Tuning jest odpalony w razie, gdyby bitrate na przykład nie dawał rady, to żeby trochę podkręciło przy jakiejś większej akcji ten bitrate na chwilę. Jeżeli mamy wystarczająco duży bitrate, to można to sobie odznaczyć. Ja mam to zaznaczone tak dla pewności. Oczywiście posiadanie włączone, jeśli posiadamy to włączone, no to bitrate może nam skoczyć troszeczkę wyżej, niż sobie ustawimy. No i wtedy może GPU troszeczkę bardziej obciążone być. W przypadku audio tutaj nic nie zmieniałem, zawsze mam bitrate na 160. Nie jest to tak bardzo, tak ważne, tym bardziej, że nagrywam mikrofon Audacity, to jest w zasadzie tylko do nagrywania gry. Tu jest jeszcze ważny audio track, mam zaznaczony audio track 1. Ustawiłem sobie OBS-a w ten sposób, żeby na audio track 1 szedł sam dźwięk z gry, a na audio track 2 szedł dźwięk z gry i dźwięk z mikrofonu. Dlatego nagrywam sobie tylko jeden, ponieważ mikrofon nagrywam sobie za pomocą Audacity, a w przypadku streamowania tutaj audio track mam na dwójce. Zaraz też pokażę, a w zasadzie teraz pokażę, jak to ustawić, tylko trzeba sobie zapisać, kliknąć, to pewnie będzie poza ekranem w zasadzie już. No to kliknąć tutaj i będzie na samym dole Advanced Audio Properties, żeby otworzyło się te menu. I tu mamy nasze wszystkie dźwięki. Mamy dźwięk desktop audio, czyli z gier, mikrofon i Streamlabs, czyli jakieś powiadomienia i tak dalej w moim przypadku. Zależy od sceny, jeśli mamy na scenie jeszcze jakieś kilka rzeczy, to też tu będzie tego więcej, ale między scenami dla source'ów, dla urządzeń się to zapisuje, tak więc na przykład mam tutaj mój mikrofon i mam zaznaczony, żeby szedł tylko na tracku 2. A wszystko inne mam na wszystkich trackach, bo chcę też na pierwszym nagrywać, tak jak mówiłem, więc na tracku 1 idzie desktop audio i mikrofon nie, no i wszystko inne też idzie na track 1, bo chcę to też nagrywać, a na track 2 idzie wszystko razem z mikrofonem. Czyli streamuję z tracka 2, nagrywam dla tracka 1.
Audio tutaj też nic tutaj nie zmieniałem, tu można sobie ustawić delay, można sobie ustawić push to talk, można sobie tutaj zmienić docelowy mikrofon albo z jakich głośników ma przechwytywać dźwięk. Można sobie zostawić na default, ja często odłączam i podłączam sprzęt, więc wolę sobie się upewnić, że będzie z mojego mikrofonu pobierany dźwięk, a nie z jakiegoś losowego, bo już mi się zdarzyło, że przy przełączaniu i przenoszeniu komputera potem zacząłem nagle streamować z mikrofonu, z kamerki, co już miało strasznie. Video, czyli dla nas druga najważniejsza tabelka, to samo pewnie powiem w streamingu, bo to jest wspólne dla obu. Czyli tak, Base Canvas Resolution, tutaj ustawiamy sobie resolution naszej gry albo monitora, zależy, co chcemy streamować, czyli base resolution tego, co chcemy nagrywać, przepraszam, w tym wypadku co chcemy nagrywać. Ja mam ustawione na 1080, mimo że monitor mam 1440p, to zmieniam sobie to na 1080, dlatego że w przypadku nagrywania z konsol to jest zredukowane do 1080 zawsze, a jak nagrywam, to żeby dopasować do tego, zmniejszam sobie po prostu rozdzielczość ekranu do 1080. Tak więc Base Resolution ustawiamy sobie na taką, jaka jest gra, którą chcemy nagrać, a Output Resolution ustawiamy sobie na taką jakość, w jakiej chcemy, żeby to nagranie wyszło. Powiedzmy, że ok, grę mamy odpaloną na 1080, ale nie chcemy, żeby nagranie aż tyle ważyło, plus żeby nie musi być w tak dobrej jakości, więc chcemy sobie zmniejszyć to do 720p, więc można to zrobić tutaj. I tu jest to najbezpieczniej zrobić, aniżeli tutaj. Jeżeli tu nie mamy Rescale Output zaznaczonego i wklikniemy teraz sobie nagrywanie przy video, nagra się w 720p. Jeżeli chcemy faktycznie zmniejszać sobie jakość, to najlepiej użyć Bicubic. Możemy też pokombinować z Lanczos, ale dla mnie personalnie najlepiej wygląda Bicubic. Te dwa to jest totalny bajzel, tego nie chcemy. Najbardziej tego na samej górze, bo wygląda, nawet tu jest, że blurry if scaling, więc to jest najgorsza możliwa jakość. Bicubic albo Lanczos, te dwie są najlepsze, ja korzystam z Bicubic, bo dla mnie personalnie wygląda to najlepiej. Niektórzy korzystają z Lanczos, to jest kwestia preferencji. Nagraj chwilę sobie na Bicubic, potem na Lanczos i sobie porównaj. Oczywiście, jeżeli nie reskalujemy, to to nie ma znaczenia, bo żaden filtr nie jest wtedy wykorzystywany. No i ostatecznie tutaj Common FPS Values i możemy sobie ustawić, ile chcemy mieć FPS-ów. Możemy też sobie zmienić na integer i ustawić sobie ręcznie, jeśli chcemy jakieś dziwne wartości 35 FPS-ów czy coś takiego, ale polecam raczej używać Common FPS Values i ustawić sobie jedną z tych tradycyjnych. W przypadku 60 FPS-ów klikamy sobie po prostu na 60 FPS-ów, już nic nie musimy zmieniać tutaj. To będzie nagrywane gra będzie nagrywana w 60 FPS-ach. Ja nagrywam w 30 FPS-ach na ten moment przynajmniej. Może sobie podskaluję, jeszcze nie jestem pewien. Nie wiem w zasadzie, czemu korzystam wciąż z 30 FPS-ów. Jestem w stanie 60 fps skorzystać. Może to sobie zmienię, no ale to już po nagraniu. Tak więc na ten moment ja sobie zostawiam 30. Oczywiście w przypadku zmiany FPS-ów też powinno się zmienić ten bitrate na troszeczkę większy. Ja myślę, że gdybym streamował, gdybym nagrywał w 60 FPS-ach, 8000 powinno być ok. Może pokusiłbym się na 9000. W przypadku nagrywania bitrate, tak jak mówiłem, to jest po prostu kwestia sprzętu. W przypadku streamowania jest to trochę bardziej skomplikowane, tak więc tutaj możemy sobie zwiększać to, póki komputer nam nie wybuchnie. No i ostatecznie Advanced Process Priority High, tak żeby to jest troszeczkę bardziej skomplikowane, żeby wytłumaczyć. Po prostu, żeby w pierwszej kolejności komputer przekazywał resursy, moc obliczeniową na OBS-a, a potem dopiero na grę. W ten sposób będziemy zawsze wiedzieć, jeżeli by coś miało nam ścinać, ponieważ FPS-y w grze zaczną spadać. Jeżeli ustawimy sobie priorytet na grę, to wtedy w grze może być 120 FPS-ów, ale OBS może gubić klatki i nie wyrabiać, a my nawet nie będziemy wiedzieć, po prostu będziemy sobie grać. Tak więc tu dla pewności high, renderer Direct 3D 11 w moim przypadku to jest jedyny wybór. Większość osób chyba będzie mieć tylko jeden wybór. Format kolorów ja mam ustawiony na NV12. Ponownie to po prostu wygląda dla mnie najlepiej, możesz pokombinować. To zmienia tylko saturację, balans bieli i inne takie rzeczy z kolorami, czyli rzeczy, które możemy dostrzec na własne oko, więc po prostu pozmieniaj, pokombinuj. Tak samo z color space'em. Ja używam Rec 709, bo po prostu wygląda dla mnie najlepiej. Tutaj color range full, to nawet już nie jest, czy wygląda, czy nie wygląda lepiej. Limited wygląda jak gówno. To chyba wszystko, jeśli chodzi o nagrywania. No i jeszcze audio mixer mogę w zasadzie dodać. Ja tu mam mikrofon ustawiony na minus 20. Desktop audio, czyli audio z gry, przeważnie staram się dopasować tak, żeby było właśnie w okolicy minus 30. W przypadku, kiedy gadam z kimś na Discordzie, to próbuję dopasować do mojego, tutaj do minus 20, minus 15. Dopasowujemy właśnie przesuwając te paski tutaj, a właśnie mikrofon dobiegł do maksa. Ale też można to sobie zrobić za pomocą ustawień dźwięku w komputerze, czyli tych tutaj. Ponieważ na przykład jeżeli chcemy, żeby kolegę na Discordzie było słychać bardziej, a grę troszeczkę ciszej, to możemy sobie grę przyciszyć tutaj, kolegę podgłośnić, bo tutaj wszystko jest po prostu wyłapywane jako jedna ścieżka audio i nie ma opcji w OBS-ie podgłosić kolegi, przyciszyć gry. Tak więc tutaj tak przeważnie minus 30, tu minus 20, tak żeby było czysto słychać. I chyba wszystkie już ustawienia. Teraz przejdę do nagrywania ustawień dla streamowania, ale to już będzie w następnym filmiku. Link w opisie, więc powodzenia, miłego nagrywania. See ya. <laughs>